Witam, prawda?
Witam, prawda?
Płyniemy dalej. Ulepszyliśmy sobie dwa razy e, działka nasze automatyczne. Ciekawe, co nam się wylosuje. Już dobrze wiemy, że musimy po ammo przede wszystkim też lecieć. Oprócz tarcz, oprócz wszystkiego innego w sumie. To ammo trzeba zbierać, bo ammo może być naprawdę naszym game changerem. Bardziej niż trinkety. Frytki są takie w chuj. Już ziemniaki były lepsze, też się od, chyba odbijały, ale o wiele szybciej i bardziej. Także ziemniaki wygrywają z frytkami. No ale musimy sobie znowu damage.
Ogólnie to zauważyłem, że nawet te frytki zbytnio nic nie robiły poza tym, że zadawały damage, bo ja myślałem, że no przywołują jakieś te bestie, tak?
Tak było napisane, no.
I myślałem, że nie wiem, jakieś, e, e, jakieś sępy będą dodatkowo się zlatywać, a zauważyłem, że tylko po prostu te mewy przylatywały nam na statek.
No. Nie wiem, co ten mewy nam niby miał dodać. To tak, żeby zgarnąć jak najwięcej. Eee, to, tam jest jakaś loteria, to nie wiem, zrobiliśmy to kiedyś, te, te e, kości do gry. Nie wiem, czy my to kiedyś braliśmy. Możemy iść.
To jest jedno z tych miejsc, gdzie chyba coś można kupić. Tam nie wiem, czy to nie jest wymiana e, życia na coś, albo...
Aha, no. Coś takiego było. To jebać. Możemy iść jeden do przodu, wiatr, ośmiorniczka, trinket. Najlepiej by było znowu ośmiorniczka, bo sobie wtedy dwa razy już ulepszymy, bo prawdopodobnie dwa trinkety będą tam, gdzie trinket.
Mhm.
Yy, I potem na skos w dół po ammo. I dopiero później jeszcze dzbanek i jeżeli się uda, to jeszcze osłonę na końcu, no bo teraz mamy trochę pecha, bo na, jak pójdziemy po tą osłonę na dole, to chyba nie weźmiemy tego, co jest na górze. Mam wrażenie.
No nie, jeśli weźmiemy amunicję, to miniemy ten wir, który mógłby nas przerzucić na górę.
Dobra, lecimy. W takim razie. Pierwsze łatwo, jeszcze nie naładowałem. Dobra. Może być. Ciach. Ciach.
No, komar na górze.
Kurwa, ile ma życia jebany. Idę na górę. Więc pick up, load. O, tak to lubię. Dobra, weźmiemy Ice effect to the paddle albo fire effect to the paddle. Weźmiemy fire chyba, nie? I use. Ogniste wiosła. To mi się podoba. O. Ośmiorniczka. Pająk z pierdyly. Ja biorę jedno. A i ty możesz wyrzucić teraz, stworzymy ten. Drugi.
Jestem właśnie ciekaw, jak to będzie działać, skoro jeden <laughs> drugiego tak jakby wyklucza.
No trochę, nie? I ognisty efekt i, i, i lodowy. Naraz. Ale mamy damage wyżej, więc już jest dobrze. Przed nami chyba sklep. Spróbujemy naskos po ten, po ammo pewnie, nie?
Mhm.
Nie wiem. Dobra. Co tu się kryje? Trzeba łapać skarby. Kurde. Aj, minimalnie. Aj, aj, aj. Trudno. Co tam za ammo dają? Fajnego dajcie.
Ajdź.
Żabola. Yy, co tu dają? The most endangered species of the archipelago. Ciekawe. Ło, ile ammo. Ciekawe, jak będzie napieprzać. Fajnie, jakby to był taki kocur w chuj. Ile ammo. Yy, teraz pytanie, dzbanek, chyba dzbanek i osłona będzie najlepiej. Myślę, że się zgadzasz. No, dawaj, pokaż się ammo z dobrej strony. No, damage'u to to nie robi, ale przebija się przez... Jest w chuj ammo i przebija się przez ten. Kurwa, Jabol ujebał. Przez wrogów. Słaby damage trochę.
No, takie w kit, zajebiście słaby damage, nie po to to ulepszamy sobie damage, żeby był taki, żeby był taki słaby. Szczerze mówiąc. Increase magazine capacity by forty percent on cannons you load. No, że trzydzieści procent więcej ammo chyba. Dobra, ty masz jakiś trinket? Nie masz, nie? Czy to się gdzieś kładzie?
Mm, nie.
A to się kładzie, to jest chyba artefakt. Ty, to ammo jest zjebane, wyjebuję je. To już nie musimy kombinować ze zwiększaniem damage'a chyba. Chyba że jeszcze raz sobie zwiększymy. Ja wezmę to jednak zamiast tej deski. Żeby był porządek. Tam, tam to ammo jest zjebane.
W sumie tą deskę to można użyć, żeby do naprawy.
A, no, w sumie. W sumie tak. Dobra, osłonka. O, dwanaście damage'u, kurde. To jest to. Po to to ulepszamy.
Jakby chociaż ta nowa amunicja robiła, no nie wiem, chociaż sześć obrażeń, a nie tam trzy, cztery.
Trzy. Hmm. Okej. Okay. Kasa jest w sumie. No to dawać tego bossa łatwego. Ale i tak już jest lepiej niż ostatnio. Mamy polepszony damage.
dwanaście obrażeń i dodatkowe kule w magazynku.
Nieźle. Będzie podpływać u ciebie.
Ładnie. I po nim.
A, pokonany, prościutko.
Łatwiutko. Szybciej niż ostatnio. Nie wiem, ładujemy jedno? Można załadować, bez czego. Zawsze to jeszcze więcej damage'u.
Zawsze może się przerobi na jeszcze jeden artefakt. Coś.
Dobra, to teraz ty tam losuj czy nie losuj, to jest twój wybór. Jak chcesz. <laughs> dwadzieścia pięć zela.
Laska mogła się chociaż dać coś lepszego.
No tak często jest, że to gówno <laughs> daje, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy to ma być jakiś żart twórców?
Ogólnie to zauważyłem ciekawy efekt, jak bijemy z, na, z tym boostem obrażeniowym z ognia i lodu, że ci przeciwnicy dość ciekawie eksplodują takimi partiklami ala lodowymi połączonymi z ogniem.
Okej. Pelany. Mało tych osłon dają ostatnio. Ale mamy ammo na dole, a na górze za to mamy osłonę, trinket i, i, e, i nawet ze dwie osłony jeszcze byśmy dali radę zgarnąć po drodze. Byśmy poszli tak, na skos. Jeszcze raz na skos, wiatr, osłona, trinket. E, w dół po osłonę. Na górę dzbanek. Nie wiadomo, czy nie zje tej ostatniej osłony w sumie. Tylko żebyśmy ominęli wszystkie ośmiorniczki. Albo druga opcja właśnie, w dół ośmiorniczka, w dół ammo, e, harpun, ośmiorniczka i jeszcze jedna ośmiorniczka, kurde.
Kurde, to czy mamy dwie drogi do wyboru tak naprawdę w sumie? Chyba, nie wiem, wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że jednak ośmiorniczki powinniśmy zbierać. Po prostu najwyżej jak pierdol dostaniemy, to sobie ulepszymy coś, a jak nie zbieramy ośmiorniczek, to sobie nic nie ulepszymy.
No, ośmiorniczki będą zawsze na plus na przyszłe rany, że ulepszymy sobie a to armaty, a to życie i zawsze będzie większa szansa. Już, za, już tak mniej więcej dochodzimy do tego trzeciego bossa, czyli tych tako głów, czy co to jest ten lew morski.
No. Tak, no bo jak pójdziemy górą, to sobie uzbieramy obronę na teraz niby, ale z drugiej strony to możemy nie zakładać, że dostaniemy w pierdol, tylko po prostu damy radę docisnąć do tego bossa bez większych obrażeń i wiesz, zebrać ośmiornicę, nie?
Więc
No i ammo zobaczymy, więc chyba dół, nie?
no możemy dół.
Jakiś... Jakiś...
Grunt, żeby na tej mapie nie wypadły te
No. <laughs> Wiesz, że zaraz będą, nie?
rozdymki.
Wiesz, że będą zaraz, dlatego, że to powiedziałeś. Dobra, krab jeden D. Łatwo. Chuj z tą kasą, chyba że chcesz, to sobie weź. Ośmiorniczka. Rozdymka, pamiętaj, na jednej się skupi, ją napierdala, aż nie wybuchnie, nie? Jest.
O.
Napierdalam. Dobra, jest zrobiona. Pięknie. Rozdymki, kurwa. Proszę, jakiś damage chyba od tych małych kutasów. Co tam tu wskoczyły. Okej, no to store, store. Szkoda, że tylko jedną w sumie dali. Będą rozdymki. Dobrze. Help. Nie, to też je tam masz, dobra. Tutaj udało się bez damage'u ładnie. To samo.
Patrz, jak się wycwanili, że tym razem dali te rozdymki trochę szerzej, żeby nie było, że jedną wysadzisz i wszystkie będzie.
Jedna wszystkie zajebie. Co tam za ammo, dawaj.
Napierdalam. Dobra, są porobione. Ładnie. Te to na tych trzeba się skupić jak na jakiś, kurwa, nie wiem, na wojnie. Znalazłem. Zabite. O kurwa. Dobra. To miało być ammo. Too many creatures with one shot as long as they're lined up. No, spróbujemy. Okej, mniej. Mm, Okej, <laughs> okay. Ciekawe jaki damage. Pewnie też będzie przebijać ich. Jeśli dobrze rozumiem. To przed siebie. Chyba po ośmiorniczki, harpuny. W sumie tylko dwa mamy. Ładnie. To ja na dole. Oj, poszedł, poszedł. Ładnie. Kurwa, przeżyły tu. Aj, czemu ten damage tak wchodzi? O, teraz ładnie przebija. Ładnie przebija. Możemy się... Nie. Kurwa, nie. Ajajaj, z tymi, kurwa. Pieprzonymi. Przebija tam wielu wrogów. Można, no tak, jak się dobrze ustawią, to spoko, ale damage chujowy w sumie. Też do wymiany to ammo jest na jakieś lepsze, jak będzie. Na razie sobie wezmę normalne.
Zauważyłem, że w ogóle te już nasze wiosła więcej obrażeń <laughs> zadają niekiedy, jak te rozdymki podpłyną.
No. Kurwa, wypierdalać z tymi rozdymkami, są zjebane. Znowu będą.
Czemu nie wysadziłeś się?
Okej, udało się bez damage'u. Wow, czemu mimo mnie? Wow. Co to miało być, to... Czasami się przydaje właśnie, jak jest ich dużo i dobrze trafisz, to wszystkie oberwą, nie? Ale kiepsko stoimy z żyćkiem. O chuj. Nie spierdalać już z tymi rozdymkami. Nie! Ładnie. Biorę zwykłą. Kurwa, oberwałem, nic nie wiem, co się dzieje. W ostatniej chwili uratowałem.
O, odrzuciłem. Jaki fart.
Okej, musimy się gdzieś tam podleczyć i zgarnąć e, osłonę. Ale spierdalajcie już z tymi rozdymkami, kurwa, nienawidzę ich. Rozdymki na dole. Nie, ja muszę tego na górze napierdalać.
Wypadł. O, dobra, zdążyłem, zanim mnie ogłuszyło. Ładuję. A, ogłuszył mnie.
Udało się. Napierdalaj. Przecież to jest skurwysyn.
Dobra, mamy tą śmierdniczkę, chociaż... Dobra, ten boss to był który? Aha, z tymi łapami krabów.
To jest krab.
No dobra.
On powinien być w miarę prosty. Grunt szybko odbić tą wielką łapę i odbić te lasery tej mniejszej. Większym damage'em na, na wiośle to będzie raz, dwa.
No, ładnie idzie. Podbijam. Ład... O, ale poszło. Pięknie. Kurwa, jebnął jakiś, nie wiem, jak on to zrobił. Podbiłem. Napierdalaj go, napierdalaj go.
Właśnie zaskoczył mnie, że nie mogłem za bardzo mu zadać obrazu.
Zrobiłem. Ale wpierdol. Ładnie. Dobra, bo on teraz wyjdzie.
Dobra. Dobra, tam niech armaty robią swoje.
No ładnie damage mamy z wiosła. Ła, ła. Szybko, nie. Kurwa, jebno. Nie, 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 nie. Ja jestem otumaniony. Takeshi też śpi. Takeshi dostał laga teraz. W najlepszym momencie możliwym. Amo. Dwa punkty życia nam zostały. Ja nie wiem, kiedy oberwaliśmy. Jestem sam.
Tak się powrócił. Patrzcie, udało nam się na jednym punkcie życia chyba. Nie, zginęliśmy. <laughs> Kurwa. Ja, jedna ostatnia nam zabrała damage jednak. Ależ to kurwa nie pykło. Tak jeszcze miał laga.
Właśnie nie wiem czemu, bo nawet sobie zerknąłem, czy znów mi z internetem coś było nie tak, ale internet normalnie był. Więc w tym wypadku coś gra nie, za, nie załapała.
Nie wiem też. No trochę nam nie pykło tu. Mamy dwanaście. Nie wiem, pewnie idziesz po to życie, nie? Czy wolisz jeszcze ulepszyć kanon? Okej, teraz potrzebujemy dziesięć i to chyba... Nie wiem, czy nie będzie to ostatni, no nie, level kanonu.
No właśnie byłem ciekawy, czy dziewiąty, czy dziesiąty jest maksymalny.
Tak czy jak cały czas siłę rażenia sobie ulepszamy. Zabrakło nam trochę szczęścia. Ale nie poddajemy się, lecimy dalej w następnym odcinku. Na razie.
Na razie.